W życiu każdego człowieka zdarzają się chwile, gdy dawne rany lub negatywne doświadczenia zdają się go prześladować, zaciemniając każdy krok. Być może te niewidoczne wzory przeszłości wpływają na relacje z otoczeniem, zawładają myślami i nie pozwalają odczuć prawdziwej wolności. Nieuchronnie pojawia się pytanie, dlaczego ból przeszłości wciąż powraca i jak się go pozbyć? W poszukiwaniu odpowiedzi zwróćmy się ku głębokiej nauce duchowego nauczyciela Eckharta Tolle, który wprowadził pojęcie ciała bolesnego. Pojęcie to ujawnia istotę tego, jak nierozwiązane traumy emocjonalne tworzą strukturę energetyczną wewnątrz nas, wpływającą na nasze samopoczucie i zachowanie. Czym więc jest ciało bolesne? Jak przejawia się w życiu codziennym i jak można nauczyć się rozpoznawać jego oznaki, aby ostatecznie je przekształcić i odzyskać wewnętrzną harmonię? Zanim zagłębimy się w ten temat, warto na chwilę się zatrzymać, zamknąć oczy i wsłuchać się w swoje odczucia. Czy w ciele występuje uczucie ciężkości, dyskomfortu lub niewytłumaczalnego niepokoju? Jakie myśli lub emocje wywołują niepokój? Ważne jest, aby pozwolić tym odczuciom po prostu być, nie próbując ich oceniać ani tłumić. Świadomość to pierwszy i najważniejszy krok na drodze do zmian. Eckhart Tolle opisuje ciało bolesne jako pole energetyczne składające się z nieprzetworzonych emocji, które gromadzą się w ciągu życia. Emocje te mogą być spowodowane traumami z dzieciństwa, stratami, poczuciem odrzucenia lub zwykłymi rozczarowaniami, które nie zostały puszczone. Te dawne uczucia nie znikają bez śladu. Pozostają wewnątrz, zachowując się w ciele i umyśle. Z czasem te nierozwiązane ładunki emocjonalne łączą się, tworząc ciało bolesne, które aktywuje się pod wpływem określonych bodźców. Często są to nieznaczne wydarzenia. Nieostrożna uwaga, określony ton głosu lub sytuacja przypominająca o przeszłości. Kiedy ciało bolesne się aktywuje, zdaje się przejmować nad człowiekiem kontrolę. Nagle reakcje stają się bardziej intensywne, niż wymaga tego sytuacja. Wydawałoby się, że nieszkodliwy komentarz może wywołać wybuch gniewu lub głęboki smutek, nieproporcjonalny do tego, co się dzieje. Dzieje się tak dlatego, że ciało bolesne szuka możliwości przeżycia i uwolnienia nagromadzonych emocji, nawet jeśli dzieje się to nieadekwatnie do bieżącego momentu. Eckhart Tolle w swoich pracach przedstawia ciało bolesne jako pewną autonomiczną, energetyczną istotę, która zamieszkuje wewnątrz nas i żywi się negatywnymi emocjami. Ten wewnętrzny pasożyt, niczym magnes, przyciąga do nas konflikty, dramatyczne sytuacje i cierpienia, ponieważ właśnie one służą mu za pożywienie.
Jednak jak twierdzi Tolle, tę destrukcyjną siłę można poskromić. Głównym kluczem do zwycięstwa nad ciałem bolesnym jest uświadomienie sobie jego obecności. Dopóki utożsamiamy się z nim, pozwalając myślom w rodzaju jestem w gniewie lub jest mi smutno zawładnąć naszą świadomością, ono jedynie umacnia swoje pozycje. Ale gdy tylko zaczynamy obserwować je z boku, traci swoją władzę. Pierwszy krok do uwolnienia – nauczyć się zatrzymywać w momencie, gdy fala bólu lub negatywizmu zalewa nas. Zamiast impulsywnie reagować, należy zwrócić się do wewnątrz siebie i obserwować to, co się dzieje. Poczuj, jak emocje unoszą się w twoim ciele, nie próbując oceniać lub tłumić ich. Skoncentruj się na obecnym momencie. Ciało bolesne czerpie energię z przeszłości, wydobywając stamtąd dawne urazy i traumy lub z lęków przed przyszłością. W teraźniejszości zaś nie ma władzy. Skieruj swoją uwagę na oddech, na dźwięki, które cię otaczają, lub po prostu na odczuwanie swojej obecności tu i teraz. Im głębsze twoje zanurzenie w obecnym momencie, tym słabsze staje się ciało bolesne. W miarę praktyki będzie ci coraz łatwiej odnosić się do siebie i otoczenia z współczuciem. Pamiętaj, że ty to nie twój ból i ty to nie twoje ciało bolesne. Świadome postrzeganie go to pierwszy krok na drodze do wolności. Zapewne zauważałeś, jak w bliskich relacjach nieznaczne różnice zdań czasem rozdmuchują się do niewiarygodnych rozmiarów lub jak dawne rany nagle znów się otwierają. Często świadczy to o aktywacji ciała bolesnego. Ważne jest, aby okazywać cierpliwość sobie i pamiętać, że każdy mały krok ku większej świadomości to już postęp. I kiedy rozpoznajesz ciało bolesne w innych, staraj się reagować z współczuciem, a nie z obronnej pozycji. Istnieje dostępny dla każdego metoda pozwalająca głębiej przeniknąć w zrozumienie fenomenu ciała bolesnego. Znajdź wygodną pozycję, przymknij powieki i zacznij miarowo oddychać. Skoncentruj się na procesie oddychania, odczuwając, jak powietrze napełnia twoje ciało i je opuszcza. Przenieś fokus uwagi na swój stan fizyczny. Czy w ciele są obszary, które odzywają się uczuciem ciężkości lub skrępowania? Skieruj uświadomiony wdech w te strefy, wizualizując, jak twój oddech napełnia je światłem i ciepłem. Po prostu obserwuj zachodzące zmiany, nie dając ocen i nie dążąc do tego, aby cokolwiek zmienić. Z czasem zauważysz, jak intensywność ciała bolesnego stopniowo się zmniejsza. Samo przebywanie w danej chwili osłabia jego uścisk. Ciało bólu może wydawać się wszechmocne, ale w gruncie rzeczy jest jedynie echem przeszłości. Twoja prawdziwa istota, wewnętrzny spokój i świadoma obecność pozostają nietknięte.
Odzyskując ten wewnętrzny spokój, zyskujesz możliwość uwolnienia się od ciężaru przeżytych doświadczeń. Ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że ciało bólu nie jest przeciwnikiem, ale raczej cennym źródłem informacji o tym, jakie aspekty twojej osobowości wymagają uzdrowienia. Tolle przedstawia je jako swego rodzaju mentora, wskazującego na stare rany i kierunki rozwoju osobistego. Wchodząc w interakcję z ciałem bólu, zyskujesz szansę lepszego poznania siebie i uwolnienia się od emocjonalnych więzów. Jak wygląda ta droga transformacji? Zaczyna się od świadomości, ale wymaga również odwagi, cierpliwości i szczerej chęci zrozumienia siebie. Oto trzy etapy, które mogą być pomocne na tej drodze. Zidentyfikuj czynniki wyzwalające ciało bólu. Często ciało bólu aktywizuje się w określonych okolicznościach lub pod wpływem konkretnych słów. Te wyzwalacze mogą wydawać się błahe, ale uwalniają głęboko zakorzenione emocje. Załóż dziennik, aby śledzić powtarzające się scenariusze i traktuj je nie jako porażki, ale jako szansę na uzdrowienie. Poskramianie emocjonalnego chaosu, świadoma reakcja zamiast impulsywnej. Ciało bólu, ten konglomerat negatywnej energii, rozkwita, gdy działamy nieświadomie, ulegając pierwszemu impulsowi. Każde impulsywne działanie, każde zanurzenie się w otchłań negatywnych myśli jedynie wzmacnia jego pozycję. Ale jest też inna droga. Zatrzymać się, spojrzeć w twarz swoim emocjom, uświadomić sobie ich obecność w sobie i po prostu obserwować, jak się rozwijają. Ważne jest, aby pamiętać, że jesteśmy czymś więcej niż ulotne emocje. Jesteśmy tą przestrzenią, w której one powstają i znikają. W poszukiwaniu wewnętrznej ciszy, jak odzyskać utracony spokój. Ciało bólu natarczywie domaga się uwagi, jego głos jest głośny i natrętny. Ale w głębi naszego istnienia drzemie beztroski spokój, który pozostaje nietknięty burzami negatywnych emocji. Należy każdego dnia znaleźć czas na kontakt z tym wewnętrznym źródłem, czy to poprzez medytację, ćwiczenia oddechowe, czy po prostu świadome postrzeganie otaczającego świata. Im częściej przebywamy w tym stanie, tym mniej władzy ma nad nami ciało bólu. Eckhart Tolle, przenikliwy myśliciel, przypomina nam, że ciało bólu może istnieć tylko w przeszłości lub przyszłości, żywiąc się starymi urazami i lękami. W teraźniejszości traci swoją moc. Kiedy ogarniają nas przykre uczucia, warto zadać sobie pytanie: czy jestem tu i teraz? Czy słyszymy dźwięki wypełniające przestrzeń wokół nas? Czy jesteśmy świadomi swojego oddechu? Im głębiej zanurzamy się w teraźniejszość, tym mniej miejsca pozostaje dla ciała bólu.
Transformacja ciała bólu to złożony, ale wdzięczny proces. Każdy krok na tej drodze przybliża nas do wewnętrznego spokoju. To podróż do siebie, która otwiera nam oczy na to, że jesteśmy czymś więcej niż nasz ból, niż nasza przeszłość. Jesteśmy świadomą obecnością, zdolną przetrwać wszelkie burze. Wchodząc w bliskie relacje, czasami zauważamy, jak nieznaczne różnice zdań rozdmuchiwane są do rozmiarów prawdziwych tragedii lub jak dawno zapomniane urazy niespodziewanie dają o sobie znać. Często korzeń tych problemów tkwi w aktywizacji naszego ciała bólu. Zamiast poddawać się samokrytyce, okaż cierpliwość i pamiętaj, każda chwila świadomości to krok na drodze do uzdrowienia. Zauważając przejawy ciała bólu u innych, staraj się odpowiadać współczuciem, a nie zajmować obronną pozycję. Proponujemy proste ćwiczenie, które pomoże Ci bardziej świadomie wchodzić w interakcję ze swoim ciałem bólu. Przyjmij wygodną pozycję, zamknij oczy i weź kilka głębokich wdechów i wydechów. Skoncentruj się na swoim oddechu, czując, jak powietrze wypełnia Twoje ciało i je opuszcza. Przenieś uwagę na swoje ciało i postaraj się zauważyć, gdzie dokładnie odczuwasz napięcie, ciężar lub niepokój. Skieruj swój oddech w te obszary, wyobrażając sobie, jak wraz z powietrzem przenika tam światło i ciepło. Pozwól tym odczuciom po prostu być, nie próbując ich oceniać ani tłumić. Z czasem zauważysz, jak intensywność tych odczuć zmniejsza się dzięki Twojej świadomej obecności. Ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że ciało bólu nie jest wrogiem, ale raczej kompasem, wskazującym na obszary wymagające uzdrowienia. Eckhart Tolle opisuje je jako swego rodzaju mentora, pomagającego nam rozpoznawać i przepracowywać stare rany duszy. Spotykając je z uwagą i troską, możemy stopniowo przekształcać jego negatywny wpływ. Ale jak dokładnie to zrobić? Przede wszystkim potrzebne są świadomość, cierpliwość i gotowość, aby uczciwie spojrzeć na siebie. Oto kilka podejść, które mogą okazać się pomocne. Rozpoznawanie czynników wyzwalających. Emocjonalna rana niczym mina z opóźnionym zapłonem może zostać aktywowana przez najbardziej nieoczekiwane sygnały. Przelotny komentarz, przypadkowe spojrzenie lub sytuację, która przywołuje bolesne wspomnienia z przeszłości. Ważne jest, aby nauczyć się rozpoznawać te momenty spustowe, zadając sobie pytanie, co dokładnie wywołało we mnie tę burzę uczuć. Zapisuj te wyzwalacze, aby zidentyfikować wzorce i przewidzieć ich pojawienie się. Nie chodzi o unikanie nieprzyjemnych sytuacji, ale o wykorzystanie ich jako szansy na rozwój osobisty i uzdrowienie ran duszy.
Świadoma reakcja zamiast impulsywnej. Emocjonalna rana żywi się nieświadomymi, niekontrolowanymi reakcjami. Za każdym razem, gdy ulegamy negatywnym emocjom, ona staje się tylko silniejsza. Najważniejsze to nauczyć się zatrzymywać, odczuwać emocje i obserwować je z boku, jakby to było zjawisko natury. Pamiętaj, ty to nie twoja emocja, ty to przestrzeń, w której ona powstaje i znika. Właśnie to zrozumienie osłabia uścisk emocjonalnej rany. Wewnętrzna cisza jako schronienie. Emocjonalna rana jest głośna i wymagająca. Ona stara się zawładnąć twoją uwagą. Ale wewnątrz każdego z nas jest wyspa ciszy, która pozostaje nietknięta burzą emocji. Ta cisza to twoja kotwica, twój punkt oparcia. Znajdź swój sposób na połączenie się z nią, czy to medytacja, ćwiczenia oddechowe, czy po prostu świadome przerwy w ciągu dnia. Im głębsza twoja więź z tym wewnętrznym spokojem, tym mniej władzy ma nad tobą emocjonalna rana. Transformacja w relacjach. Szczególnie często emocjonalna rana ujawnia się w relacjach z innymi ludźmi. Bliskość obnaża stare rany, prowokuje konflikty, sprawia, że czujemy się urażeni i niezrozumiani. Ale właśnie tutaj kryje się ogromny potencjał do uzdrowienia. Relacje dają nam możliwość aktywnej transformacji emocjonalnej rany. Naucz się rozpoznawać, kiedy aktywuje się twoja emocjonalna rana lub emocjonalna rana twojego partnera. Jeśli widzisz, że osoba nagle reaguje z urazą lub gniewem, zapytaj siebie, to mówi sama osoba czy jej emocjonalna rana. Zamiast impulsywnie odpowiadać tym samym, zrób przerwę, pozostań w obecnej chwili i postaraj się nie wchodzić w błędne koło reakcji i przeciwdziałania. Twoje świadome podejście może rozładować sytuację i stworzyć przestrzeń do uzdrowienia. Kluczowym momentem w uwolnieniu się od okowów przeszłości i lęków o przyszłość jest umiejętność życia tu i teraz. Tak zwane ciało bólu, ten zlepiony konglomerat negatywnych emocji i przeżyć, żywi się wspomnieniami o minionych dniach i strachami przed nieznanym, ale w obecnej chwili traci swoją moc. Dlatego konieczne jest regularne zanurzanie się w świadome postrzeganie otaczającego świata. Zadaj sobie proste pytania. Czy czuję swój oddech? Czy słyszę dźwięki? Czy odczuwam swoje ciało, siedząc tutaj? Im głębsza twoja obecność w teraźniejszości, tym słabszy staje się uścisk ciała bólu i stopniowo odzyskujesz kontrolę nad życiem. Transformacja ciała bólu to droga, która wymaga odwagi i czasu, ale wynik jest wart poniesionych wysiłków. Kiedy zaczynasz rozumieć swój ból i świadomie z nim pracować, on przekształca się z ciężkiego brzemienia w źródło jasności i wewnętrznego spokoju. To podróż do siebie, do swojego prawdziwego ja, nietkniętego negatywnymi przeżyciami.
Każdy konflikt lub nieprzyjemna sytuacja to szansa na rozpoznanie i uzdrowienie starych, zakorzenionych wzorców zachowania. Przekształcenie ciała bólu to nie natychmiastowe rozwiązanie, ale raczej proces, który wymaga cierpliwości i samozaparcia. Ale z każdym krokiem, z każdym wysiłkiem zauważysz, jak twoje życie staje się lżejsze, jak negatywne emocje tracą swoją władzę nad tobą, jak twoje relacje stają się bardziej harmonijne i szczere. Zaczniesz odczuwać wewnętrzny spokój, który będzie cię wspierał nawet w najtrudniejszych momentach. I co najważniejsze, zrozumiesz, że ten mir, który tak długo szukałeś, zawsze był wewnątrz ciebie. Czy jesteś gotów zanurzyć się jeszcze głębiej w ten proces? Już omówiliśmy, czym jest ciało bólu, jak wpływa na nasze życie i jak się przejawia w różnych sytuacjach. Ale główne pytanie pozostaje otwarte. Co się stanie, kiedy nauczymy się całkowicie je transformować? Jakie możliwości otworzą się przed nami, jeśli przekształcimy to brzemię przeszłości w źródło wolności i siły? Podróż do siebie nie kończy się na uświadomieniu sobie ciała bólu, ona dopiero się zaczyna. Chodzi o odkrycie swojego prawdziwego potencjału, o uwolnienie się od wewnętrznych okowów, które nas powstrzymują. Ale jak to wygląda w praktyce? Rozważmy następujące kroki, które pomogą Ci posunąć się naprzód w tej przemieniającej podróży. Przygotuj się na objawienie, które może wywrócić do góry nogami Twoje wyobrażenie o cierpieniu. Tak zwane ciało bólu to nie tylko irytująca przeszkoda na drodze życia, ale także swego rodzaju portal, otwierający dostęp do najskrytszych zakątków Twojej istoty. Za zasłoną męczarni, które generuje, kryje się niewyczerpane źródło kontaktu z Twoim prawdziwym ja. Tą niezachwianą esencją, która pozostaje niewrażliwa na napór negatywnych emocji, traum psychologicznych i wszechogarniającego strachu. Jednak aby dotrzeć do tego błogosławionego rdzenia, potrzeba niemałej dawki odwagi, śmiałości spojrzenia w twarz swojemu ciału bólu, zamiast instynktownie od niego uciekać. Czy jesteś gotów porzucić nawykowe unikanie i spotkać się ze swoim bólem twarzą w twarz? Czy masz wystarczająco dużo świadomości, aby go kontemplować, nie pogrążając się w otchłani rozpaczy? Początkowo może się to wydawać zadaniem ponad siły, ale za tym krokiem kryje się jasność i lekkość, które mogą przemienić twoje życie nie do poznania. Przyczyna, dla której ciało bólu wydaje się tak wszechmocne, tkwi w naszej skłonności do nieświadomej identyfikacji się z nim. Często wypowiadamy frazy w stylu: jestem wściekły, jest mi nieznośnie smutno, jestem skończonym nieudacznikiem. Ale prawda jest taka, że ty to nie twój ból, nie twoje ulotne emocje i nie twoja przeszłość pogrzebana pod warstwą czasu. Naucz się świadomie oddzielać siebie od ciała bólu. Ilekroć ogarnia cię fala negatywnych przeżyć, przypominaj sobie: to nie ja, to we mnie budzi się ciało bólu. Ja jestem tylko przestrzenią odbierającą te uczucia, ale nie będącą nimi.
Ta prosta świadomość tworzy dystans między tobą a twoim ciałem bólu i właśnie w tej szczelinie tkwi potencjał do jego transformacji. Obserwuj to, co się dzieje, nie wydając sądów. Ciało bólu uwielbia dramatyczne sceny, żywi się samobiczowaniem, wzajemnymi oskarżeniami i nieustannym rozpamiętywaniem starych uraz. Ale jak tylko przestajesz reagować na jego prowokacje, natychmiast traci swoją władzę nad tobą. Poczuj emocje rozlewające się po twoim ciele, ale nie nadawaj im żadnych ocen. Pozwól myślom pojawiającym się w twojej świadomości przelatywać obok, niczym chmury na bezkresnym niebie. To podobne do obserwowania szalejącego żywiołu, zamiast pozwolić mu wciągnąć cię w swój niszczycielski wir. Wokół osławionego ciała bólu narosło wiele mitów i przesad, rozdmuchujących jego znaczenie do niewiarygodnych rozmiarów. Rozwiejmy trzy najczęściej spotykane błędne przekonania i odkryjmy prawdę zdolną uwolnić nas od jego ucisku. Mit pierwszy. Ciało bólu to wieczny towarzysz, nieodłączna część naszej esencji. To nic więcej jak fikcja. W rzeczywistości ciało bólu stanowi skupisko starych, nieprzeżytych energii, swego rodzaju energetyczny balast, który stopniowo rozprasza się pod promieniami świadomości. Jak tylko zaczynamy uświadamiać sobie jego obecność, jego władza nad nami topnieje, niczym dym. Mit drugi. Jestem słaby, ponieważ we mnie żyje ciało bólu. I znowu mamy do czynienia z fałszywym stwierdzeniem. Ciało bólu to nieodłączna część ludzkiego doświadczenia, w mniejszym lub większym stopniu obecna u każdego z nas. Prawdziwa siła tkwi nie w braku ciała bólu, a w gotowości spotkania się z nim twarzą w twarz, z otwartym sercem i świadomym spojrzeniem. To właśnie ta gotowość staje się przejawem naszej wewnętrznej mocy. Mit trzeci. Z ciałem bólu trzeba walczyć na śmierć i życie. W gruncie rzeczy błędne podejście. Opór to najgorsza strategia w walce z ciałem bólu. Jedyna droga do jego transformacji prowadzi przez akceptację i obecność w momencie. Nie warto tracić sił na bezpłodne starcia, o wiele skuteczniej jest po prostu obserwować go jak zewnętrzny obserwator. Wszak to, co świadomie widzimy, stopniowo traci swoją siłę i wpływ na nas. Teraz, kiedy uzbroiliśmy się w głębsze zrozumienie, nadszedł czas, aby przejść do aktywnych działań. Proponuję Wam kilka rozszerzonych ćwiczeń i podejść, które pomogą Wam odzyskać kontrolę nad swoim życiem i uwolnić się od okowów ciała bólu. Odzyskaj przestrzeń między bodźcem a reakcją. W momentach, gdy ciało bólu się aktywizuje, zalewa nas fala impulsywnych reakcji, domagających się natychmiastowego ujścia. Jednakże między bodźcem, czy to uszczypliwy komentarz, czy nieprzyjemne wydarzenie, a naszą odpowiedzią zawsze istnieje maleńka szczelina, mikroskopijna przestrzeń wolności. W tej chwili zatrzymaj się, weź głęboki oddech i zadaj sobie pytanie, czy naprawdę muszę reagować właśnie teraz? Czy mogę po prostu poobserwować to, co się dzieje, nie angażując się emocjonalnie?
Ten krótki moment świadomości może radykalnie zmienić bieg wydarzeń. Przywołaj na pomoc uzdrawiającą moc natury. Matka Natura to nasz wierny sojusznik na drodze do transformacji ciała bólu. Obcowanie z naturą obdarza nas spokojem i jasnością umysłu. Poczuj uzdrawiającą więź z ziemią, spacerując po niej boso, wsłuchaj się w szelest liści i szum potoku, pozwól energii natury ukoić i uzdrowić twoje ciało bólu. Nie duś w sobie swoich przeżyć, ponieważ ciało bólu rozwija się w samotności. Otwierając się przed bliskim przyjacielem, doświadczonym mentorem lub uczestnikami grupy wsparcia, pozbawiasz je siły. Szukaj osób o podobnych poglądach, dążących do uważności i duchowego uzdrowienia. Opowiadaj o swoich próbach, aby inspirować innych do zmian. Wkraczając na tę ścieżkę, uświadomisz sobie, że ciało bólu nie ma już władzy nad twoim życiem. Powrócą do ciebie jasność myślenia, szczerość działań i poczucie lekkości, które być może utraciłeś. Ale to dopiero początek twojej przemiany. W przyszłości nie tylko nauczysz się transformować ciało bólu, ale także odkryjesz bezcenne dary chwili obecnej, wzniesiesz relacje na nowy poziom i wypełnisz swoje życie radością, spokojem i samorealizacją. W następnym rozdziale omówimy, jak rozpoznawać ciało bólu u innych ludzi, aby wnieść więcej współczucia i harmonii do twoich relacji. Czy jesteś gotów iść dalej? Podziel się w komentarzach swoimi doświadczeniami w walce z ciałem bólu i opowiedz o krokach, które zamierzasz podjąć. Razem możemy uwolnić się od tych więzów i stworzyć przestrzeń dla prawdziwej transformacji. Pamiętaj, twoja wolność zaczyna się tu i teraz i jest w twoich rękach. Wiesz już, że ciało bólu nie jest twoją istotą, a jedynie echem przeszłych traum. Rozumiesz, że żywi się negatywnymi emocjami, wpływając na twoje życie i niszcząc relacje, często niezauważalnie dla ciebie samego. Ale co się stanie, jeśli ostatecznie pozbawisz je władzy? Wyobraź sobie życie, w którym nie działasz już na autopilocie, gdzie świadomie wybierasz swoją reakcję na to, co się dzieje, gdzie ciało bólu nie krępuje cię, ale uczy stawać się silniejszym, wolniejszym i mądrzejszym. Czyż nie do tego dążysz? W takim razie kontynuuj czytanie. Teraz doszliśmy do końcowego etapu, do tych decydujących kroków, które oddzielają powierzchowną świadomość od prawdziwej wewnętrznej transformacji. Ciało bólu jest upartym przeciwnikiem i będzie desperacko próbowało przywrócić cię do zwykłych, zakorzenionych wzorców zachowań. Jednak im głębsza staje się twoja świadomość, tym mniej władzy ma nad tobą. Oto te końcowe, ale kluczowe elementy, które pomogą ci ostatecznie zrzucić okowy przeszłości i odzyskać długo oczekiwaną wolność. Przemień swoje postrzeganie bólu. Prawda jest taka, z czym uporczywie walczymy, to tylko mocniej się trzyma. Właśnie dlatego tak ważne jest, aby radykalnie zmienić swój stosunek do bólu.
Zacznij widzieć w nim nie wroga, ale mądrego nauczyciela. Każda emocja, budzona przez ciało bólu, niczym promieniem światła oświetla te obszary twojej duszy, gdzie wciąż potrzebne jest uzdrowienie. Pozwól bólowi po prostu być, nie przypinając do niego etykiet, nie osądzając go. Kiedy go akceptujesz, a nie próbujesz stłumić, stopniowo traci swoją siłę. Pamiętaj, ból nie jest twoim osobistym wrogiem, ale cenną wiadomością i jeśli jesteś gotów uważnie słuchać, możesz przekształcić go w potężne narzędzie uzdrowienia i osobistego wzrostu. Przebaczenie jest kluczem do uwolnienia. Jednym z najpotężniejszych źródeł energii dla ciała bólu jest uraza. Ono dosłownie żywi się starymi, krwawiącymi ranami, które pieczołowicie przechowujesz w swojej duszy, bez względu na to, czy są to urazy do siebie, czy do innych. Ale przebaczenie ma zdumiewającą moc. Jest w stanie pozbawić ciało bólu tego paliwa. Przebacz sobie, uświadom sobie, że nieświadomość jest nieodłączną częścią ludzkiego istnienia, a twoje błędy wcale nie określają cię jako osobę. Przebacz innym, a to wcale nie oznacza, że usprawiedliwiasz ich złe zachowanie. To oznacza, że puszczasz ten ból, który nosisz w sobie, pozwalając mu odejść i więcej nie zatruwać twojego życia. Uświadom sobie, że nie jesteś swoim ciałem bólu. Masz już cenne doświadczenie i możesz wykorzystać je jako źródło siły. Czy zauważyłeś już jakieś pozytywne zmiany? Podziel się w komentarzach swoimi obserwacjami. Opowiedz, jak zmienił się twój stosunek do swojego ciała bólu i jakie konkretne kroki planujesz podjąć w przyszłości. Twoja osobista historia może stać się tym kluczem, który otworzy drzwi do uzdrowienia dla kogoś, kto również poszukuje wewnętrznego spokoju. Nie zapominaj, nie jesteś swoim bólem. Jesteś tą siłą, która jest w stanie go przekształcić i właśnie to czyni cię latarnią nadziei dla innych, którzy idą swoją własną, unikalną drogą do wewnętrznego pokoju i harmonii. Dąż do nowych horyzontów, nie bój się ryzykować i okazywać śmiałości w swoich poczynaniach. Bądź uważny na otaczający cię świat i na siebie, pielęgnuj uważność w każdej chwili. Właśnie na tej drodze czeka na ciebie odzyskanie prawdziwej wolności, która niczym drzemiący wulkan zawsze kryła się w głębi twojej istoty, czekając na swoją godzinę, aby wyrwać się na zewnątrz i przemienić twoje życie.